Cześć, cześć, witam ponownie, tu Ropek, to Ropek. Właśnie obejrzałem urywek znanego mi od dawna koncertu Iron Maidenów w Rio. Bodajże w 2000 roku? Chyba tak. No, co tam ponad 200 tysięcy mieli publiczności. Oczywiście na otwartej przestrzeni, jak żeby inaczej. No, także jestem troszkę podładowany, podbuzowany. Mam to na płycie, no a teraz tylko tak urywek, bo w telewizji leciało. W każdym razie, no, ostatnio nic nie było. Myślałem, że coś tam znowu z kimś pogadam, coś na Normandii, nic, nic, cisza, spokój, nikt nie chce ze mną gadać, także będziemy musieli zrobić teraz pewno jednego z główniejszego questa. Mamy genofagum rozpuścić, rozrzucić nad Tuchanką, aby uzdrowić, znaczy spowodować wyleczenie jakichś tam kroganów. Salarianie wynaleźli pieczonkę. Najpierw genofagum rozpylili, żeby się nie rozmnażali, a teraz Mordin wynalazł coś, żeby znowu z powrotem mogli się rozmnażać. No, także będzie pewno się teraz dużo, dużo działo. Nie wiem, czy Iron Maiden mi pomógł troszeczkę, bo coś się obawiam, że będzie ostra walka i będę miał dylemat, kogo wziąć ze sobą. Czy mi się nie podobają ani James, ani ten Turianin, Garrus, przecież stary wojak, nie wiem, gdzieś mi się tam coś chowają. Być może moja wina, na pewno moja wina, źle kieruję. W każdym razie będę miał teraz dylemat, kogo wziąć. Bo coś mi się wydaje, że to będzie jakiś, tak, to jest taki ważniejszy questik, także tam będę musiał mieć poważnego jakiegoś gościa. No? No bo tu nic nie widzę. O, priorytet, szczepionka na genofagium. Wyląduj na Tuchance, bezpiecznie odstaw i do wieży. Aha, tą krogankę, którą uratowaliśmy. No. A z tego nic nie mogę znaleźć. Dobra. Nic to. Nic to. Co my tu mamy? 3 punkty. No i co ty chcesz zrobić z 3 punktami? No co? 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 Ciśnięcie jest dobre, ale 3 punkty to jest... No i za każdym razem muszę na nowo ładować. Nie, nie naładuję ciśnięcie. Najwyżej będzie is dead. Broń mam tak samo załadowaną, tak jak powinna być. Już nic więcej nie wiem. Co ja klikam, ludzie, to. Nic nie wymyślimy. Nie będę teraz zmieniał, kombinował z bronią. Co ja tu robię? Co ja tu robię?
Teraz nie czas na to. No, tylko mamy genofagium, nic więcej nie mamy, żadnych questików, nic, cisza, spokój, po 100% mamy wszystko załatwione. Albo tam, gdzie nie załatwione, to jeszcze nie ma zadań, czyli z tego wynika, że jeszcze to jakieś zadanka będą, co? Wylecz genofagium. Pasę na noc. A co to dalej już nie idę. Dobra. Głupio jest w tym dzienniku, w tym menu, no tak jakoś, nie wiem. W innych grach tak było fajnie wyszczególnione, tu główny quest, tu poboczne, później częściowo wykonałeś, to zaraz pokazywało, co trzeba zrobić, gdzie trzeba iść, żeby do końca wykonać. A to tak głupkowato. Dobra. Ostatnie zadanie na Tuchance. Dobra, nawet nie mogę wrócić planety.
Full stop. Hostiles detected at the landing coordinates.
Joker, what have you got?
Sensors show a Reaper parked at the Shroud facility. No way you're going to be able to land a shuttle there.
O rany, żniwiarza nam tam brakuje.
Get everyone assembled in the war room. I want eyes on the Shroud.
Uuu.
Aye, aye, sir.
Pięknie się zaczyna. Nie ma co.
New form of Reaper, Shepard, using Shroud to poison Tuchanka's atmosphere. Problematic.
Cowards! They're afraid to take us head on.
Primarch, we're gonna need your help.
That could be difficult. Our losses on Palaven have been catastrophic.
Tej, się nie wymiguj teraz. Mieliśmy razem. Dotrzymaj obietnicy. Nie, przypomnę mu Palaven.
We're doing this for Palaven. No one said it would be easy.
What do you have in mind?
A combined attack. Your people hit the Reaper with an airstrike. Wreav, at the same time, your soldiers will be attacking from the ground. Together, you can draw it away from the tower.
Yes, distraction. Small team can reach Shroud facility, finish synthesizing cure. We'll need Eve to come with us.
Przegrana nie wchodzi w grę. Wszyscy się piszą.
We've never faced a Reaper up close like this. Everyone on board?
If you want our help, you'd better be.
A kiedyś trzeba zacząć z nimi walczyć.
Commander, incoming message marked urgent. I'll put it in the comm room for you.
I to z bliska. Ze żniwiarzami. A to kto?
Dalatrus?
Commander Shepard, we know you've reached Tuchanka. And by now, I imagine Mordin Solus has proposed using the Shroud.
Are you spying on us?
Radna, tak?
Hardly. The Shroud is the only viable course of action open to you. Commander, you can't allow your misguided sympathy for the Krogan to cloud your judgment. Do you honestly believe curing the genophage will end in lasting peace?
Może się udać? Raczej nie. Kroganie pragną wojny.
No, I don't. The Krogan are too violent, but I don't have a choice here.
Then allow me to offer you one. Years ago, our operatives sabotaged the Shroud facility to ensure what you were planning couldn't be done.
O rany, no proszę.
Mordin will likely detect this malfunction and repair it. But if you ensure that he doesn't, then the cure's viability will be altered just enough so that it fails. No one will notice the change.
You mean trick the Krogan?
No właśnie.
They need not be any the wiser. Let Urdnot Wreav believe you fulfilled your promise.
A jak ja z tym będę żył?
Mordin would never stand for that.
How you deal with him is up to you, Commander. We can provide you our very best scientists to build the Crucible, and the full support of our fleets.
To jest szantaż tej kochana.
If I sabotage the cure.
Think about it, Commander. The choice is yours.
Ja pierniczę. Mogę mieć flotę, mogę ich mieć za sobą, ale nie mogę wyleczyć Krogan. Jezu, no nie, no proszę, tylko nie takie dylematy. Salarian naukowców, a tutaj mam Kroganów, wojowników. Ja pierniczę. Ty pójdziesz ze mną chyba tym razem, co? Tamci mi się nie Nic osobliwość, okształcenie i biotyka, tak jest. Na pewno pójdziesz, Liara, ze mną. I kogoś silnego potrzebujemy. Ciśnięcie, przyciągnięcie, granat, ciemny kanał, nie. James, ty laserem chyba walczyłeś, co? Miotacz cząstek, tak. Nie dołożyłem ci punktu, teraz ci dołożę. Amunicja zapalająca, umocnienie, granat, rzeź, drążąca, wstrząsowy, mina, przeciążenie, turiański rebeliant. Ale jakbym tobą dobrze pokierował, to i gaduj się, ty masz tą minę. Cholera, te moje dylematy. Biorę Jamesa. Cholera, jeszcze gra się dobrze nie zaczęła, się martwię, co tam później zrobić, no. Shepard, nic nie zmienimy. Waleczny zostaje, Windykator zostaje, Huragan zostaje, Krzyżowiec zostaje, Krzyżowca miałem? Tak, a piątki i Skorpion zostaje, dobrze. James.
Krzyżowy zmiotacz cząstek. Właśnie, niskie obrażenia tej. Zwiększa liczbę nabojów. Zwiększa stabilność. Ty nie musisz mieć stabilny. Zwiększa obrażenia. Zwiększa obrażenia. Muszę dokupić tutaj niektóre rzeczy. Też masz krzyżowca piątkę, widzę. Tak jak ja. Tu są większe obrażenia, Claymore, ale pojemność mniejsza, szybkostrzelność bardzo kiepska. Dobra. Pochłania, zwiększa. Zwiększa obrażenia, dobrze. A damy mu to. Nie zatwierdź. Liara, co masz huragana? No musisz go mieć. Liczbę nabojów zwiększono. Zmniejsza wagę broni. Bo u ciebie to jest ważne, tak? Pochłania ciepła. U ciebie jest waga ważna. Shepard jest znany. Dobra. Zatwierdzam. Shepard 3 punkty to nie. Liara 4 punkciki masz. Tu potrzeba 5. Zastój.
To potrzeba 5. Zastój, co to było? Sprawdźmy. Wydłuża czas trwania o 40%. 150% więcej obrażeń. Co to jest? Co to jest zastój? Aha. Zatrzymuję w miejscu. Czas trwania 40%. Aha. To był zastój, tak? Dobra. James, 4 punkciki masz. Nie wiem, albo zapalającą rzeź tobie nie mogę dać, albo zapalającą, albo granat. Co? A czy ty używasz granatów? Weźmiemy zapalającą. Uszkodzeń pancerza. Ze skutecznością nie, tu. Ulecz moc. Dobra. No, to idziemy. Panowie, 15 minut.
I've spoken with the other clans. They're gathering on our sacred meeting ground at the Hollows. We'll rendezvous there and take an armored convoy against the Reaper. After today, Krogan's superiority will be obvious to everyone.
Rare opportunity to improve galactic opinion of Krogan. Hope you use it wisely.
No właśnie, uważaj.
Commander, you seem troubled.
O Jezu, Jezu. Chyba coś cię gnębi. Ujawnić, czy na razie nic nie mówić? Kurde, ale tu jest Mordin obok. To tak bym jego zdradził. O Boże. Ujawniam.
I got a message from the...
Reeve, it's Jorgal Thurak. The Reapers are attacking the Hollows. Be ready for a fight!
Hang on tight. We're heading in.
Czyli jednak nie mogę ujawnić. O rany. Tu mamy zombiaków, widzę.
Shepard, protect our flank. I'll go pull the other clans out of the fire.
Everyone pick your targets and keep an eye on our six. Now move!
Watch it, incoming!
Push forward. Don't let them get up here.
Shepard, there's hordes of them over here. Defend that shuttle.
Mam bronić kroganki, a gdzie jest kroganka? Nie widzę.
This is as bad as Palaven! That's not all of them! We're almost in the clear!
And so it begins. History will show that Clan Urdnot drew first Reaper blood.
No time for bragging. The airstrike is on the way.
Female safe, Shepard. Vitals are strong.
Who let the Salarian onto Tuchanka? They aren't welcome here.
Multiple Krogan. Problematic.
Who are you?
Jorgal Thurak. Our clan stretches back as long as there have been Krogan. Unlike these Urdnot whelps. I own Varren who are older than any of them.
Just means you've been around too long, Thurak.
Wareny, czyli te zwierzaki, te psy.
You're weak and tired.
And wise enough to know Salarians can't be trusted.
The Salarian is not your enemy. He's here to help cure the genophage.
You didn't see what his kind did to our people. You weren't there, human.
There will be a reckoning for the genophage, Thurak, but not until I say so.
Iwa, proszę. Aby się dowiedzieli, że Salarianka, ta radna, coś kombinuje przeciwko nim.
You can stay here and let old wounds fester as Krogan have always done. Or you can fight the enemy you were born to destroy and win a new future for our children. I choose to fight. Who will join me?
I will.
And so will the rest of you.
Co to? To nie jest sprzęt żniwiarzy.
Krogan ground convoy, this is Turian Wing Artemec. Our flight vector to the Shroud is locked. We're 10 minutes out and counting.
Copy that, Artemec. We're on our way, trying to make up lost time. Shepard out.
Turianie?
Hope you're not serious about avenging the genophage, Wreav.
Wszyscy będą...
It would be a disaster for our people.
Our people were made for war. It's what they want.
And you need to be the leader who tells them they're wrong.
Krogan already spread war across galaxy before. Genophage was result. Must learn from that. Otherwise, we'll share fate of ancestors.
And would our ancestors forgive their enemies so easily?
What were the ancient Krogan like?
Tuchanka wasn't always a wasteland. In the old times, the Krogan were a proud people. We had dreams, a future to look forward to.
Until Salarian interference.
No, we destroyed Tuchanka ourselves. Technology changed us. It made love too easy.
No i to będzie rozbudowany odcinek.
So we looked for new challenges and found them in each other. Nuclear war was inevitable.
Maybe, but that didn't give anyone the right to unleash the genophage on us.
You'll be caught in a vicious cycle if you try to avenge the genophage.
As long as the rest of the galaxy thinks we want revenge, we'll have power. They'll fear us the way Krogan were meant to be feared.
But what do you really intend to do, Wreav?
<laughs> That would be telling.
Ja pierniczę, co on kombinuje?
Commander, on the shuttle, was there something you were going to say?
O rany. Nie, nie mogę. Nie mogę teraz powiedzieć.
Just thinking about Earth.
Your courage for my people will be remembered.
Nie w tym momencie.
You won't be alone in your fight.
Why are we stopping?
A może mogłem powiedzieć? Ach, już nie ma co roztrząsać. Stało się. Im może mogłem powiedzieć, kurde, oni by to zachowali w tajemnicy, tamtym to nie. To jest ta wieża. I tam trzeba rozprzestrzenić. Ale na razie żniwiarze coś robią.
Wreav, you and Mordin stay with Eve. It's looking ugly out here.
Hurry it up.
What's going on up there? Get moving. Dangerous stopping like this.
Look at that Reaper. It's like the end of days out there.
Shepard, what's happening? We have to get moving.
Co to jest za wyrzutnia kolców? Pojemność, szybkostrzelność, obrażenia duże. Celność kiepska, nie? Zostajemy przy krzyżowcu.
And remember to bring it back when you're done.
Nie to! A przy krzyżowcu miałem by zostać. Jest krzyżowiec, dobrze. Przestraszyłem się. Amunicję destrukcyjną. Dobra. Ty coś chciałeś nam powiedzieć, tak?
How are we supposed to fight a war without a road?
What's the holdup?
Road's out. The convoy can't make it through.
Turian Wing Artimek, this is Shepard. We've been delayed. Hold off your attack.
Negative, Commander. Our approach is locked. The Reaper already knows we're here.
Aha, już lecą, już są za blisko.
They can't handle a Reaper alone.
Kurde.
We've got to get in there.
Damn it. I don't care if we have to build a new road. We're going.
Oh, shit! I've lost control. I can't pull up.
Shepard, what's happening?
Reeve, get the female out of here now! Go!
I zostaną sami. No jak, droga nieprzejezdna, ale się przedostali.
Artemek, do you copy?
We have to abort, Commander. That Reaper's tearing us to pieces.
Understood. Save your pilots. We'll find another way.
There's a tunnel over there. Could be a way off.
Get to it!
Dobra, słuchajcie kochani. Pozbieramy tylko tutaj. Aha, nie mamy co zbierać. Możemy zebrać jakieś ulepszenie, głupkowate, nie wiadomo po co na co.
I'll bet that tunnel gets us out of here.
Maska poświetna, paralizator. Dobra, leży, to trzeba brać. Mimo wojny. Gdzie my mamy iść w ogóle? Tam, ruiny. Dobra, słuchajcie, będę kończył. Bo to na dłuższe historię się szykuje. Trzymajcie się, na razie. Cześć, cześć.